Szanowanko, dzisiaj zaprezentuję spełnione kolejne marzenie. Mianowicie montażownica firmy Redats, model M-111F. Ma 3 pedały, tak się prezentuje. I teraz jak się tego z grubsza używa. A więc tak, tu jest taki zbijak z boku, którym sobie odchylamy, wkładamy oponkę i wówczas po naciśnięciu tego tutaj pedała będzie to odklejać oponę od obręczy. Postaram się teraz wykręcić wentylek, gdyż generalnie nie może być powietrza w środku. I spuszczamy sobie całe powietrze. Teraz nastawiam sobie ramię zbijaka. Ono jest jeszcze tak delikatnie regulowane. Niewielki kąt, ale da się tak poruszać, żeby dopasować do kształtu felgi. Instrukcja mówi o jakichś 10 mm od krawędzi odległość. W związku z tym zaraz postaram się tak mniej więcej przycelować. Ale ogólnie mam problem, mam kompresor tylko 50 i masakrycznie zużywa mi całe powietrze. Tak więc przykładam. O, nie wiem, czy to dam radę nagrać. Tu muszę patrzeć i czuwać, ale za chwilę jak wbiję, to wam nagram scenkę. Coś jak teraz mniej więcej i wciskamy sobie pedał. O! I wbiło nam oponkę. Teraz przekręcam sobie na drugą stronę, żeby też ją odkleić i generalnie trzeba patrzeć, żeby nie odbywało się to w strefie, gdzie jest wentyl, więc generalnie z dala od wentyla, żeby przypadkiem czegoś tam nie uszkodzić. Tak jak widać, tu jest jeszcze niezbite, a już po tej stronie już można palca wsadzić, już jest zbite, więc za chwilę jeszcze to docisnę i będzie oponka odklejona od tej strony. O, i jak widać poszło. Teraz z drugiej strony tak samo i będziemy mieli odklejone. Teraz przy pomocy takiego oto przyrządu do zdzierania ciężarków i kleju postaram się oczyścić tą felgę. Zobaczmy, jak to idzie. Tu są jakieś ślady starego kleju.
No nawet jakoś to idzie, w miarę bez rysowania felgi. Tu są jeszcze jakieś ślady. O, to może wam przygram, bo tak jedną ręką to jest kiepsko. Przygram, jak ten ślad wygląda i za chwilę jak z nim powalczyłem. Powiem szczerze, że póki co robi robotę. Kwestia, czy się to nie wyszczerbi z czasem, ale całkiem ładnie zjechało, że pod palcem już jest prawie, że gładko. Także zrywam te ciężarki, które tu są naklejone. I zaraz już felgę bez ciężarków damy na montażownicę. Umieszczam sobie felgę na montażownicy. Już na tych dalszych dwóch szczękach siedzi, na tych bliższych może poświecę, że jeszcze nie. Tutaj jeszcze kawałeczek. Tak sobie wstępnie ustawiłem. No i teraz dociskam to pedałem. I się zatrzasnęło. Jeszcze kawałeczek, żeby się zablokowało. No i zobaczmy, czy to będzie siedzieć sztywno. No, nie idzie ruszyć, więc jest git. Teraz należy zamocować ramię. Ono jest w ten sposób ruchome. I tą dźwignią się odblokowuje. Tak jest zablokowane. Tak jest odblokowane i się wtedy rusza w pozycji góra-dół. No i tak tutaj zaraz je przyceluję, żeby o, coś w tym stylu było, żeby lekko naciskało oponkę. Teraz tym pokrętełkiem sobie zablokowuję, żeby się nie ześlizgiwało w stronę felgi. W tamtą się rusza, ale tutaj już się opiera, żeby nie szło w głąb. Za pomocą łyżki wywijamy delikatnie oponę i naciskamy pedał. Teraz trzeba jeszcze tylko wyjąć łyżkę i można kontynuować. I jak widać, oponka jest uwolniona z tej strony. Teraz trzeba będzie się wbić łyżką i od drugiej strony ją też jeszcze wywinąć. No i mamy złapane też od wewnętrznej strony łyżką. Trzymam i włączam.
I jak widać, oponka nam zeszła. Teraz możemy sobie odblokować to ramię. Ono sobie pójdzie do góry. I możemy już wyciągnąć oponkę. I goła felga i osobna oponka. To co, teraz będziemy dziada z powrotem montować. Biorę sobie taki pędzel, mam tu taką pastę montażową. Maczam pędzel w paście i smaruję tutaj na krawędziach przylegania opony do obręczy. Z jednej i z drugiej strony. Dobra, to montujemy. Cyk i osiadło. Dobra, żeby to zamontować, bo musiałem trochę poćwiczyć, muszę sobie pomagać drugą łyżką z drugiej strony. Na innych filmikach tak pięknie te oponki się montują, a tutaj bez łychy ani rusz, więc wsadzamy łyżkę. Tutaj jest ustawione i oczywiście całość posmarowana obficie. No i wyjmuję łyżkę i wskoczyło. A jak było mniej obficie posmarowane za pierwszym razem i bez łychy, to tu mi się non stop wywijało, więc jeszcze wiadomo, jestem świeżak, muszę się pouczyć, pokaleczyć swoje oponki, zanim zacznę kaleczyć oponki cudze. No i jak mamy oponkę zamontowaną, to teraz tak, dźwigienka. Zdejmujemy sobie ramię, odchylamy, naciskamy środkowy pedał, zwalniając. I teraz możemy sobie pompować, żeby wskoczyło na obręcz. No to teraz będziemy sobie pompować po to, żeby oponka wskoczyła na felgę. Pompujemy do takich charakterystycznych bum bum, które mogą człowieka nieźle wystraszyć. Tu widać, jak się oponka delikatnie już rusza, nasuwa. Napięcie rośnie. Pierwszy strzał. Czekamy na dalsze wybrzuszenia. Normalnie jak u Hitchcocka. Jeszcze przydałaby się jakaś straszna muzyczka w stylu tyn, tyn, tyn.
I poszło. Odłączamy. No i cyk, oponka zmieniona. Teraz jeszcze całość do wyważenia na wyważarce, ale o tym już był odcinek, chociaż może jeszcze dogram osobny, jak się wyważa kołko aluminiowe, jeśli to ogarnę, gdyż na razie wyważałem tylko stalówki. No, także taki sprzęcior, jak widać, kręci się w jedną, kręci się w drugą, zbijak działa i szczęki też chodzą i się rozchodzą. Także mam nadzieję, że będzie służyło. A wy subskrybujcie, lajkujcie i klikajcie w reklamy barszczu.